Witajcie drodzy słuchacze kanału Iwana, dawno nie było. Mariusz odciął kawałek filmu i przesłał, chociaż fragmencik zareklamujemy, co tam się u Iwana dzieje. Spotkanie, to już chyba miesiąc minął, jak się to spotkanie odbyło. No i dzisiaj próba montażu. Nigdy tego wcześniej nie czyniłem. Spróbuję głos dodać. Iwana trudno tutaj podłożyć. Oryginał będziecie mieli oczywiście osobno. Naszym współczesnym zadaniem jest zrozumienie, jak stać się mężczyzną i jak być silniejszymi.
Сегодня наша задача понять, как быть мужчинами, как становиться крепче. Потому что, заметьте, что было последние сто лет.
Zauważcie, jak to było przez ostatni wiek.
Постоянное падение мужественности.
Nieustanny upadek męskości.
Согласны?
Zgadzacie się ze mną?
Тестостерон за последние сто, сто лет вот так упал.
Dzisiejszy supersiłacz to taki, który sto lat temu byłby przeciętniakiem.
Сейчас мужчина с самым сильным тестостероном, это такой, который середнячок сто лет назад.
Wyobrażacie sobie, jacy kiedyś byli mężczyźni? Mieli wielką krzepę.
Представляете, какие раньше были мужчины?
I szczególnie w ostatnich latach widziałem, jak my wszyscy pogrążaliśmy się w matrycy.
Ну, в целом, на большинстве, да, такие. И вот особенно последние годы я видел, как вот это вот мы погружаемся в матрицу.
Żeńskie wartości, czyli w konsumpcjonizm. Mieć jak najwięcej rzeczy, jak najwięcej wrażeń, fotografowanie się ze smacznym pożywieniem, wykonywanie zdjęć z miejsca, gdzie odpoczywałeś.
То есть женские ценности, что потребительство, побольше вещей, побольше ощущений. Сфотографировать еду, которую ты поел вкусно.
To są czysto babskie wartości, zgadzacie się ze mną?
Сфотографировать место, где ты отдохнул. Это чисто бабские ценности. Вы согласны?
To już doszło do zupełnego marazmu.
И оно просто до маразма дошло.
Mamy całkowite zanurzenie się w wartości materialne, w matrycy, w matriksie i w materialnych żeńskich wartościach.
То есть погружение в материальность, в матрицу и в материальные женские ценности. То есть материальные ценности тоже хорошо, но в данном случае произошел переход.
Wartości materialne też są dobre, ale w tym przypadku doszło do zupełnego przegięcia, gdy wszyscy ludzie zaczęli pstrykać zdjęcia w rodzaju oto ja jem właśnie śniadanie, właśnie w ten sposób odpoczywam.
Согласны? То есть когда уже люди начали фотографировать, вот это я завтракаю, правильно? Вот это я отдыхаю. То есть это культ чего?
To kult konsumpcjonizmu, kult pasożytnictwa.
Потребительства был, культ паразитизма. Я в последние годы смотрел на всех этих Моргенштернов, на это потребительство, думаю, а как это все вообще убрать?
W ostatnich latach obserwowałem tych wszystkich Morgensternów, patrzyłem na ten cały konsumpcjonizm i myślałem sobie, jak to wszystko w ogóle usunąć.
Люди настолько привыкли вкусно есть, сладко спать, путешествовать по всему миру.
Ludzie tak mocno przywykli do smacznego jedzenia, słodkiego spania, do podróżowania po całym świecie i tu nagle buch!
А тут бабах! Стрибог налетел. Нет, вначале налетел Стрибог, ковид девятнадцать, оно чисто совид девятнадцать.
Przyleciał Strzybóg, najpierw przyleciał on, a potem był COVID dziewiętnaście albo COVID dziewiętnaście, on uruchomił dobre wiatry, a według mitologii słowiańskiej Strzybóg miał dziewiętnastu synów i osiem córek.
Стрибог открыл ветра добрые, а у Стрибога по славянской мифологии девятнадцать сыновей и восемь дочерей. То есть девятнадцать сыновей.
No i tych dziewiętnastu synów poruszyło temat, aby zacząć wszystkich tutaj kuć na kowadle.
Пошла тема, чтобы всех начать вот. И этот Стрибог очистил нас от потребительства.
No i Bóg Strzybóg oczyścił nas z konsumpcjonizmu.
Люди начали меньше путешествовать, меньше потреблять.
Ludzie zaczęli mniej podróżować, mniej konsumować.
И для чего это все было? Люди сели по домам, чтобы люди углубились в познание себя.
Wszystko było po to, aby ludzie zostali w domach, żeby zagłębić się w samopoznanie.
А то мы начали внешнее вот это все брать, вещи, еда, ощущения, а про внутренний мир забыли.
Bo dotąd braliśmy wszystko to, co na zewnątrz. Mnóstwo przedmiotów, samochody, pożywienie, a zapomnieliśmy o świecie wewnętrznym.
Согласны? То есть как-то денег много, Машин много, все так уютно, хорошо, путешествия, одежда, да?
Mieć dużo pieniędzy, dużo samochodów, wszystko jest takie przytulne, komfortowe, dobre ubrania, podróże, smaczne jedzenie, takie z całego świata.
Еда такая со всего мира. Хочешь, кушай там с Италии еду, хочешь с Африки, хочешь с Сибири, правильно?
Jeśli chcesz, to lecisz sobie do Italii i jesz coś z włoskiej kuchni.
Вот это вкусно есть. А, а мы живем на земле же не, не для этого, чтобы вкусно и сладко спать.
Jak chcesz, to do Afryki albo na Syberię, możesz sobie smacznie zjeść.
Это должно быть дополнением.
A my nie żyjemy tu na ziemi po to, aby smacznie i słodko spać.
Главное, для чего мы живем, это что?
To powinno być dopełnieniem najważniejszej rzeczy, dla której żyjemy.
Нет, просто жить, это, ты понимаешь, женская ценность.
A co jest najważniejszą rzeczą, dla której żyjemy?
Э, да, но это, смотри, продолжение, это часть.
Najważniejsze jest tworzenie, czyli urodziliśmy się po to, aby tworzyć.
Главное, это созидание. То есть мы родились, чтобы созидать.
A tworzenie dzieci jest jednym z rodzajów kreacji.
А созидать детей — это один из видов созидания, правильно?
Trzeba przecież jeszcze budować domy, maszyny, ubrania.
Потому что созидать еще надо дома строить, машины делать, одежду, ну и все.
Wszystko po to, aby ten świat był jak najlepszy. Powinniśmy tak żyć, aby po naszej śmierci świat stał się lepszym miejscem dzięki naszej twórczości.
Чтобы этот мир становился более лучшим. То есть мы должны так прожить, чтобы после нашей смерти жил, мир стал лучше благодаря нашему творчеству.
Podoba wam się takie podejście, bracia? Podoba się. A przez ostatnie dziesięć lat ludzie o tym zapomnieli, ale pamiętajcie, to była część boskiej gry, ponieważ była epoka lisicy aż do dwa tysiące dwunastego roku.
Любо, братцы? Любо. И вот последние десять лет люди про это забыли. Но это, заметьте, была часть божественной игры, потому что была эпоха лисы, так, до двенадцатого года.
A lisica to kobieta. W pradawnej bajce lisica nazywana była Elżbietą Patrykiejewną, a ostatnio Patrykiejewna wyciągnęła nogi, pamiętacie?
А лиса это кто? Женщина. А в сказке звали лису Елизавета Патрикеевна.
To się stało w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
И недавно Елизавета Патрикеевна откры-, откинула копыта, помните?
Czyli epoka lisicy skończyła się w roku dwa tysiące dwunastym, ale ta epoka trwała czterdzieści czterdziestek, co daje nam tysiąc sześćset lat i nie mogła się zakończyć tak jak na ucięcie nożem, dlatego jej zakończenie trwało jeszcze dziesięć lat.
Когда? В двадцать втором году. То есть эпоха лисы закончилась в двенадцатом году, но так как эпоха длилась сорок сороков, тысяча шестьсот лет. Она же не могла сразу раз и за год закончиться. Вот она десять лет заканчивалась.
I teraz zauważcie, wychodzi na to, że głównym człowiekiem na ziemi była kobieta, Elżbieta.
Чувствуете? С уходом лисы, заметьте, у нас получается главный человек на земле, это была женщина Елизавета.
W jej mocy była jurysdykcja i tak dalej. O tym, jaka to wredna osoba, dobrze wiecie.
Ну, по сути, юридически, и так от нее все вредности шли, вы сами знаете, англичанка гадит.
Angielka może tylko szkodzić. A teraz już w Anglii jest król, w Ameryce już rządzą mężczyźni, w Rosji też.
И, а сейчас в Англии уже король, в Америке мужчина управляет, в России мужчина.
Ruszyły się męskie tematy na świecie. Co prawda tam na zachodzie mężczyźni są zdegenerowani, ale mimo wszystko są płci męskiej, a nie żeńskiej, prawda?
То есть пошла мужская тема все-таки. Хоть там мужчины, конечно, на Западе дегенераты, но все-таки мужского пола, правильно?
Nasi są najsilniejsi. Putin czy Łukaszenka to silne chłopaki, prawda?
А не женского. Наш самый крепкий, Путин, Лукашенко.
Bo w dawnych czasach to było tak, że ten najważniejszy był w stanie pokonać innego najważniejszego.
Крепкие же ребята. Потому что раньше как было, вот, э, главный выходил и мог побить главного.
Car jako pierwszy jechał na koniu i trzymał kopie w rękach. Na cara wybierało się silnego mężczyznę, a nie takich jak w Europie.
Царь впереди на коне с копьем скакал, помните, воин? То есть царя брали сильного мужчину, а не такие, как в Европе.
Gdyby dziś któremukolwiek z europejskich prezydentów dać do ręki kopie, to by się pod nią załamał.
Сейчас любого европейского президента вот поставят под копье, он же просто обоссытся.
Mowy nie ma, aby on w ogóle dobiegł do wroga.
Он не то, что не добежит до врага, а просто как бы обкакается по пути.
On po drodze w ogóle nafajda w spodnie. Zgadzacie się ze mną? A u nas, jakkolwiek by nie krytykować tej władzy, to mimo wszystko jest tam męska moc.
Вы согласны? А у нас, хоть как бы мы не критиковали власть, но все-таки какая-то есть мужская вот эта сила в России, в Беларуси.
Czy to na Białorusi, czy w Rosji.
Согласны?